Siemanko widzowie, z tej strony BlastOli, a to kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam Game Center w hotelu Gołębiewski w Karpaczu. Dobra, tak wygląda jakaś taka gra strzelankowa, ona jest na razie zablokowana. Tu jest taka gra, w której się strzela tak jakby w morze. O, tu jest ten Terminator, o którym wam mówiłem. O, właśnie tak wygląda ta gra. Tu są takie karabiny. Tu są krążki dla dzieci młodszych. Tu jest też jakaś taka gra strzelankowa. Tu są kręgle takie cyfrowe. Tam jest ten basketball, nie, tak, basketball, tylko koszykówka. Dobra, tu jest dla dużych ten air hockey. Tu jest takie coś, rider, taki symulator, on nie działa. Ja właśnie byłem w tym symulatorze i on się rusza. O, tu jest taka gra, co się gra w zombie. Się strzela tymi pistoletami do zombie. Tu są te tak jakby piłkarzyki. Tu się jeździ autami, tam motorami, a tam też autami się jeździ. Tutaj jest bilard. Może to się będzie ruszało. Może będzie się ruszało. Poczekamy chwilę. Tu jeszcze wam pokażę to od przodu. O. I od boku. Tu chyba też by było można wchodzić, ale teraz się chyba nie da. O, tu jest jakiś ekranik. Automat przyjmuje monety 5 zł. Dobra, więc tak to wygląda. Chyba się nie będzie ruszało. Dobra widzowie, to by było w sumie na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Subskrybujcie, lajkujcie, dzwoneczkujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć.